Szanowni Państwo, mieliśmy do czynienia ze zdarzeniem, w którym nałożyło się kilka zagrożeń naturalnych powszechnie występujących w kopalniach węgla kamiennego w Górnośląskim Zagłębiu Węglowym. Mieliśmy do czynienia z zagrożeniem tąpaniami, mieliśmy do czynienia z zagrożeniem metanowym, mieliśmy do czynienia z zagrożeniem wyrzutami gazów i skał. Wszystkie te zagrożenia polskie przepisy górnicze kategoryzują, klasyfikują i wszystkie te zagrożenia są prognozowane w ramach, w zależności od wyników prognozy, podejmowane są adekwatne działania profilaktyczne, takie, które powinny zapewnić bezpieczne prowadzenie pracy. W toku prac komisji zespół, który analizował zagrożenie metanowe i zagrożenie wyrzutowe, dokonał dodatkowych badań w ramach swojej ekspertyzy, a mianowicie wykonano badania sorpcyjności węgla w otoczeniu miejsca zdarzenia. W skrócie mówiąc, chodziło o to, żeby wykazać badaniami, jak mocno, w cudzysłowie oczywiście, węgiel w otoczeniu zdarzenia nasączony jest gazem, konkretnie metanem. Badania wykazały, że węgiel w rejonie zdarzenia miał takie właściwości, że poza gazem naturalnym, pochodzenia naturalnego, jaki się znajduje w jego strukturze, zawierał bardzo duże ilości gazu pochodzenia zewnętrznego. Innymi słowy, był bardzo mocno nasączony gazem, który w konsekwencji silnego wstrząsu, czyli uderzenia w ten pokład węgla i zniszczenia jego struktury, wypłynął do wyrobiska. Jak już powiedziałem, w tym momencie w ilości około 125 m3 na minutę. Tak zaistniałe zdarzenie dla potrzeb prac komisji, jak również przyszłościowych działań, nazwane zostało zjawiskiem geogazodynamicznym. I takie zjawisko, o takie zdarzenie, o takiej nazwie i o takim przebiegu na dzień dzisiejszy polskie przepisy nie kategoryzują, nie klasyfikują jednostkowo badania sorpcyjności węgla, czyli tego nasączenia gazem i ustalania profilaktyki jednostkowo są prowadzone, natomiast nie jest globalnie to zagrożenie na dzień dzisiejszy prognozowane. Dlaczego? Dlatego, że nie jest ono jakimś wyjątkiem, że wystąpiło dopiero w trakcie tej katastrofy, tylko że stosunkowo Nie jeszcze powszechnie te zjawisko, te zdarzenie, te zagrożenie w polskich kopalniach węgla kamiennego występowały. Dotychczas zdarzały się przypadki 15-20 lat temu, że po wstrząsie i nawet w dniu dzisiejszym podobne zjawisko również wystąpiło w kopalni Zofiówka w 2018, że po wstrząsie nastąpił wypływ dużej ilości gazu. Natomiast do tej pory nie było to jeszcze na tyle powszechne, żeby prognozować to jako zjawisko geogazodynamiczne. Prognozowane było, tak jak powiedziałem, zagrożenie tąpaniami, zagrożenie wyrzutowe, zagrożenie metanowe. W tych konkretnych zagrożeniach komisja uznała na podstawie analiz, na podstawie badań, że prognoza w kopalni w odniesieniu do każdego z nich była prowadzona prawidłowo, profilaktyka była adekwatna do stwierdzanego rzeczywistego zagrożenia i prognozowanego zagrożenia. Natomiast sam wypływ takiej ilości metanu wypełniające wyrobisko w 100% gazem w pewnym sensie można uznać za zaskoczenie.